Słuchajcie, tu Ela z Paryża. Dzisiaj moim punktem zainteresowania będzie ten most, który się za mną znajduje. Most nazywa się Pont au Change, czyli most wymiany, a o nim w kolejnej części tego filmu. Za mną z kolei jest most artystów. Nie wiem, czy słyszycie, czy niesie po wodzie, ale ktoś sobie tutaj gra na instrumencie i śpiewa. Latem tu jest bardzo dużo, słuchajcie, artystów, którzy dają swój performance, czyli nie wiem, jakieś malunki robią, ale najczęściej śpiewają albo tańczą. I dlatego właśnie nazywa się Most Artystów. Przyjrzyjmy się z bliska. A tak naprawdę, słuchajcie, to nie interesuje mnie ten most, tylko most, który jest za nim. Most Artystów w Paryżu. Wspięliśmy się na most artystów. Gdzie Paryż cały czas dudni życiem. Na moście artystów. Taka jedna ciekawostka, to kiedyś było na nim przywieszone pełno kłódeczek, takich właśnie. Ludzie myślą, słuchajcie, że jak zawieszą kłódkę metalową, to ich miłość przetrwa wiecznie. Nie wierzcie w to. Po prostu komercjalne zagranie. A kiedyś było, słuchajcie, tu pozawieszone tyle kłódek, że most się zawalił i Merostwo Paryża postanowiło ściąć wszystkie kłódki i zamontowali teraz taki plexi, słuchajcie, glass, taką płytę plexiglas, żeby ludzie nie montowali tych kłódek, bo ten most, no wiecie, tyle kłódek metalowych to jest duże obciążenie i sprawia niebezpieczeństwo dla osób przemieszczających się przez niego. Czyli tutaj patrzcie, po całej długości było tyle tych kłódek, że naprawdę ludzie, nie wiem, nie liczcie na to, że metalowa kłódka wam scali życie na całe życie, bo to tylko metal. Trzeba się dogadać w związku. To może bardziej kłódka, słuchajcie, że kogoś na siłę zatrzymali. Ale czy warto na siłę, żeby ktoś was kochał? Nie polecam.
Déjà, si tu veux, je pense qu'une vidéo en train de marcher avec sous le bras. Ah ouais. Comme un.
Po jednej stronie, słuchajcie, kamieniczki, po drugiej artyści. Tu możecie kupić książki, postery, różne plakaty. To wszystko latem jest pod tyle, słuchajcie. A my idziemy dalej. Za chwilę Wam pokażę, gdzie się kierujemy. Słuchajcie, teraz dokładnie znajdujemy się na moście nowym, ale mnie interesuje most, który znajduje się za mną. To się nazywa most wymiany, tak przetłumaczmy na polski. Jest jeden z ważniejszych mostów w poprzednich latach Paryża. Pierwszy most na tym miejscu powstał w IX wieku, bo słuchajcie, nie wiem czy wiecie, potem został zburzony, były różne historie tego mostu, ale pierwszy most na tym miejscu powstał w IX wieku. Jest taki już bardziej solidniejszy most w XIV wieku w Paryżu, bo jak pewnie wiecie z historii powstawania wielkich metropolii, na początku wszystkie osady znajdowały się przy zbiornikach wody. Sena przepływa przez paryskie miasto. Ten most łączy jedną stronę Paryża, na środku znajduje się Île de la Cité i po drugiej stronie jest druga odnoga tej rzeki. W XIV wieku Île de la Cité to było serce Paryża, to najważniejsze centrum. Tam odbywały się najważniejsze wydarzenia i różne ceremonie. Także żeby tam dojechać do tego centrum, ludzie musieli pokonać dwa mosty. Albo ten most Pont Grand, czyli duży, duży, duży most, a po drugiej stronie Pont Petit, czyli mały. Nazwy wzięły się oczywiście z rozmiarów tego mostu. Jak widzicie, ten most sam jest jakiś duży, ma tylko 103 metry długości i 31 metrów szerokości. Także uwierzcie mi, że kiedyś tam były tłumy. W 1300 roku zmienili nazwę z Grand Pont, czyli z dużego mostu, na Pont au Change. Change to jest taka zamiana, wymiana. O czym to polegało? Słuchajcie, kiedyś w XIV wieku było bardzo duże zaludnienie, było bardzo dużo ludzi chcieli mieszkać w centrum miasta. Jak przypominam, że to wszystko to było centrum miasta. Na tym moście znajdowały się pomieszczenia gospodarcze i przemysłowe. Kiedyś, słuchajcie, w XIV wieku było bardzo duże zaludnienie, każdy chciał mieszkać bardzo blisko centrum. To sprzyjało lepszym warunkom życiowym. A propos zagospodarowania tego mostu, który teraz, jak widzicie, stoi sam bez żadnych budynków, to kiedyś w XIV wieku odbywała się tutaj wymiana, zamiana pieniędzy brokerów, byli tutaj również złotnicy. Na tym moście, słuchajcie, można było wymieniać pieniądze I zamieniać swoje artykuły na pieniądze również. A ówczesną walutą, która panowała we Francji w Paryżu, to były denie. W XIV wieku na tym moście można było się zapożyczyć. Jednak Kościół zabraniał brać procentów od pożyczki, także trzeba było ufać osobie, której się pożyczało pieniądze, bo nie wiadomo, czy ci odda tyle, ile pożyczyła. Obecna forma tego mostu, który my możemy podziwiać do dzisiaj, to wynik budowy, która ukończyła się w 1860 roku na rozkaz Napoleona III i właśnie z tej racji mamy to N na każdym przęśle. W Paryżu, jak zobaczycie literkę N, to właśnie chodzi o Napoleona. Ciężko uwierzyć, że kiedyś na tym moście było tyle zabudowań, że nie można było z niego widzieć przepływającej pod nim rzeki. Aż ciężko uwierzyć. Ponieważ ten most był drewniany kiedyś, to w 1621 roku, 23 na 24 października, most spłonął razem ze wszystkimi budynkami na nim się mieszczącymi. Król dostał donację na odbudowanie tego mostu. Było trochę tego wydatku, żeby to odbudować. Odbudowali go znowu oczywiście drewnianego. No i historia dalej się toczyła. Pieniądze, żeby wejść na ten most, były przeznaczane na utrzymanie tego mostu, jak wspomniałam, oraz na, to było takie rozwiązanie, żeby upłynnić przejście przez ten most, żeby nie tworzyły się korki. W pewnym momencie było tak dużo ludzi, którzy chcieli przez ten most przejść, że taka historia mówi, że okoliczny chłop chciał przedostać się do Île de Cité, czyli do tego centrum, żeby sprzedać swoje produkty i czekał cały dzień tylko po to, żeby się przez ten most przedostać. Także słuchajcie, tylko 103 metry długości i on czekał cały dzień, żeby ten kawałek pokonać. Pamiętajcie, że w tamtych czasach to miejsce było naprawdę dudniło życiem i to było jedyne miejsce, w którym można było trochę zrobić pieniędzy dla rodziny, żeby ją utrzymać. Człowiek mógł przyjechać i sprzedać swoje zbiory, żeby zarobić na dalsze życie w swoim miasteczku. Także patrzcie, teraz to jest żaden problem, żeby przedostać się. Tutaj pełno ludzi pokonuje codziennie trasę do pracy i do domu. Bardzo łatwo się tutaj dostać i niedużo ludzi zna tą historię, słuchajcie, także podziękujcie im potem. To nie jest duży most, ma tylko 103 metry długości i 3 metry szerokości. Jest naprawdę, słuchajcie, krótki. Widok z niego jest taki.
Przejdźcie się po tym moście, żeby doświadczyć chociaż minimalnej cząstki historii, która tutaj miała miejsce. Ten most łączy ze sobą pierwszą i czwartą dzielnicę Paryża, a metro najbliżej tu usytuowane to metro nazywa się Châtelet. Także zapraszam Was bardzo serdecznie w to miejsce. Historię tego mostu już znacie, także teraz przejście po nim będzie zupełnie innym doświadczeniem. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i zapraszam do oglądania Paryża razem ze mną. Do zobaczenia!